Niech Twoje myśli się rozgoszczą, pozwól im działać. Znacie tą prawdę, że od patrzenia woda się szybciej nie gotuje. Dlatego często trzeba zostawić zadanie czy problem, nie patrzeć na niego. Na chwilę odpuścić, usiąść wygodnie i pomyśleć. Może wyjść na spacer i dać pozwolić umysłowi się rozgościć i po prostu działać. Pamiętacie, ile razy w życiu mieliście właśnie tak, że trzeba było coś po prostu zostawić, wyłączyć się, uwolnić myśli, a rozwiązanie tego problemu samo do nas przyszło. Wtedy mówiliśmy, no przecież to było takie proste, a rozwiązanie było na wyciągnięcie ręki. Aby przyspieszyć ten proces, sam zadaj swojej podświadomości zadanie, zwolnij i zadaj jej pytanie z prośbą o odpowiedź. Jak wyjść z tej sytuacji? Jakie byłoby najlepsze rozwiązanie? Poczekaj chwilę, uspokój myśli i gwarantuję Ci, że odpowiedź do Ciebie przyjdzie. Jeśli dawno Ci się nie zdarzyło, że ktoś z Twoich znajomych, z Twoich najbliższych zadał Ci proste pytanie, o czym teraz myślisz? Albo jeśli Ty nie powiedziałeś, muszę zostać sam ze swoimi myślami, muszę pomyśleć, to powiem Ci, że słabo to wygląda. Dlatego już teraz staraj się włączać tryb samolotowy w przenośni, a może potrzebujesz tego dosłownie.